Cześć kochana, bardzo często pytacie się mnie, jak ja radzę sobie z niepowodzeniami, bo przecież jedno to wyjść z zaburzeń odżywiania, wyjść z bulimii, wyjść z alkoholizmu czy z jakiegokolwiek innego uzależnienia, kiedy wszystko jest dobrze, wszystko układa się po naszej myśli. Ale co innego, kiedy wszystko się pali, wali i naprawdę jest totalnie beznadziejnie. Więc co wtedy? Jak w takich momentach nie sięgnąć po swoją używkę? I jak ja to robię? Wychodzę z jednego założenia, które bardzo ułatwia mi życie, że jeżeli coś się dzieje, to właśnie to powinno się w tym momencie dziać w moim życiu. Czyli życie daje nam zawsze takie doświadczenie, jakiego właśnie najbardziej potrzebujemy, a niekoniecznie takie, jakie chcemy. Więc taki przykład. Idę do sklepu, bardzo się spieszę, a tutaj kilometrowa kolejka. I co sobie myślę? Życie nie robi mi na złość. Życie po prostu upewnia się, że ja będę ćwiczyć swoją cierpliwość. Naprawdę, uwierzcie mi, cierpliwość przydaje się w mojej pracy, bo czasami muszę tłumaczyć komuś 100 razy to samo i nie denerwuje mnie to, nie frustruje, więc właśnie kiedy muszę czekać w kolejce albo stoję w korku, myślę sobie, to jest ten moment, kiedy ćwiczę swoją cierpliwość i upewniam się, że wszystko z nią w porządku. I tak właśnie traktuję każdy moment. To, czy zwieje mi autobus, to czy naprawdę stanie się coś traumatycznego w moim życiu. Bo myślę, że samo życie, sam los bardziej jest zainteresowany tym, jaki będziemy miały charakter, jakim człowiekiem będziemy, a nie tym, że będziemy zawsze super happy i szczęśliwe. Ponieważ ludzie, którzy nie napotykają nigdy żadnych wyzwań, jak na przykład czasami oglądasz program, jakiś reality show, dzieci bogaczy, które nigdy w życiu nie musiały się o nic martwić, pracować, wszystko miały podstawiane pod nos i były totalnie zepsute, ci ludzie nie potrafią sobie radzić w normalnym świecie i nie mają totalnie charakteru. Oczywiście nie chcę tutaj nikogo oceniać, ale to jest po prostu jeden z takich przykładów. Jeżeli nie nałożysz sobie na tą sztangę i nie będziesz ćwiczyć mięśni, to nigdy ich nie będziesz miała. I tak samo jest ze wszystkim, co nas spotyka. I oczywiście nie jest to łatwe podejście, bo żeby traktować tak samo jakieś naprawdę ciężkie wydarzenia w życiu, typu śmierć kogoś bliskiego, to trzeba bardzo dużo samodyscypliny i bardzo dużo świadomości. Więc nie wiem, nie zostałam wystawiona jeszcze na taką próbę, Ale na pewno będę, tak jak każdy z nas, więc mam nadzieję, że w tym momencie stanę na wysokości zadania. Czyli jeżeli idzie coś nie po mojej myśli, upewniam się, że zmieniam po prostu swoje myślenie na ten temat. Kolejna rzecz. Coś się nie uda. Jeżeli czytacie mojego bloga, to wiecie, że nie znoszę słowa udać się. Zawsze mówię, że tobie się nie może nic udać, ty możesz coś ewentualnie zrobić własnymi rączkami, ale są takie sytuacje, kiedy naprawdę zrobisz wszystko, a coś i tak nie wyjdzie. Czyli na przykład robisz ciasto i robisz wszystko według przepisu, a ciasto i tak nie wyszło. Wtedy są dwie rzeczy, które powinnaś siebie zapytać. Czy zrobiłam naprawdę wszystko tak jak w przepisie? Czy nie stwierdziłam, że może zamiast cukru dodam soli, bo nie chce mi się szukać cukru albo iść po niego? Czy jeżeli dostałam pałę ze sprawdzianu, to czy faktycznie uczyłam się tak, jak się powinnam uczyć? Czy przerobiłam cały materiał? Czy uczciwie poszłam przygotowana na ten egzamin? Jeżeli tak, a zadziałały jakieś czynniki, na które nie miałaś wpływu, typu przykład z ciastem, popsuł się piekarnik, albo zestresowałaś się na egzaminie. Jest to okazja do zaakceptowania tej sytuacji, bo tak naprawdę to, że ty się będziesz na to wściekać i frustrować i uważać, że tak nie powinno być, to tego nie zmieni. Sytuacja jest jaka jest i teraz ty masz wybór reakcji na nią. Albo będziesz płakać i krzyczeć i tupać nogą, że dlaczego cię to spotyka, albo zaakceptujesz to, wyciągniesz z tego wnioski, takie jakie masz wyciągnąć i pójdziesz dalej. I opowiem Ci bardzo fajną historię, która to ilustruje. Pewna bardzo mądra kobieta wygrała drogi samochód. Przyszła cała rodzina i przyjaciele i wszyscy mówi: Boże, jaka ty jesteś szczęśliwa, ale masz dobrze, ale super, taki samochód wygrałaś. A kobieta odpowiedziała na to tylko jedno. Czyżby? Po 3 miesiącach owa kobieta miała wypadek w tym nowym, super wypasionym samochodzie. Samochód do kasacji, ona poobijana, leży w szpitalu. Przyszła cała rodzina, przyjaciele i wszyscy stoją nad jej łóżkiem i płaczą. Boże, jaka ty jesteś nieszczęśliwa, jakiego ty masz pecha, biedactwo. A kobieta odpowiedziała tylko jedno. Czyżby? Kiedy leżała w szpitalu, tej samej nocy było zwarcie w instalacji elektrycznej i spalił się jej dom. I znowu przyszła cała rodzina i mówi: jejku, jakie ty masz szczęście, gdybyś nie leżała w szpitalu, gdybyś była w tym domu, to byś spłonęła żywcem. I kobieta na to odpowiedziała co? Czyżby?
Czyli wszystko, co Cię spotyka, co z Twojej perspektywy wygląda teraz na największą tragedię, tak naprawdę może się okazać błogosławieństwem. Przykład z mojego życia. Moja 15-letnia bulimia. Przecież męczyłam się tyle lat. Byłam w depresji. No, to, co przeżyłam, jest naprawdę ciężkie do opisania. Ale czy to było złe? Tak, z tej perspektywy, kiedy byłam w tym, to było bardzo złe. Ja nie miałam życia. Ja nie miałam nadziei. Ale czy teraz, z perspektywy czasu, jest to złe? Przecież gdyby nie to, gdyby nie moja bulimia, nie pomogłabym tysiącom, naprawdę już tysiącom kobiet w takiej samej sytuacji. Nie byłoby Wilczogłodnej, nie byłoby już czwartej książki, którą piszę, ale to jeszcze tajemnica. Nie byłoby tych filmików, które pomagają tylu osobom. Ja nie mówię, że zmieniają życie, robią rewolucję, chociaż też, ale czasami jedno zasłyszane słowo wiem, że pomaga. Piszecie mi o tym, dajecie mi dowód. Więc to, co mnie spotkało, czy było tak naprawdę złe? Dopiero z większej, szerszej perspektywy mogę ocenić to zdarzenie prawidłowo. Więc to są moje metody na zamianę tej percepcji, że coś złego mnie spotyka i nie powinno się to dziać, na pogodzenie się z tym, wyciągnięcie wniosków i pójście dalej. I jeżeli chcesz zagłuszyć jakiś ból istnienia jedzeniem, nie rób tego. Przeżyj te emocje, wyciągnij z nich wnioski. Gwarantuję Ci, że wyjdziesz z tego silniejsza, jako inny, bardziej dojrzały człowiek. Chciałabym, żebyś podzieliła się w komentarzu Twoimi doświadczeniami czegoś, co było złe, a wyszło na dobre. Czy masz takie doświadczenia? Domyślam się, że na pewno. Chciałabym o nich koniecznie usłyszeć i dowiedzieć się, co sądzisz o moim podejściu do życia tak naprawdę. Także dziękuję Ci za oglądanie, subskrybuj ten kanał i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!